Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie Twoją opowieść wiatr Halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj. Nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne piastowskie to wieczne symbole tej ziemi, najbliższe sercu, bo polskie.
Schowaj, matko, suknie moje, perły, wieńce z róż, jasne szaty, świetne stroje, to nie dla mnie już. Niegdyś jam stroje róże lubiła, gdy nam nadziei wytrysnął zdrój. Lecz gdy do grobu Polska zstąpiła, jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka.
Tysiąc.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w aromat huk, stoimy na wprost siebie. Ja, wróg twój, ty, mój wróg. Los płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy, ja i ty.
Radość z odzyskanej wolności nie trwała długo. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku hitlerowskie Niemcy dokonały agresji na Polskę. Mrocza ze względów strategicznych znajdowała się poza pierwszą linią obrony. Najbliższy, niewielki oddział Wojska Polskiego stacjonował w miejscowości Luchowo. Miasto opustoszone przez uciekających na wschód zostało zajęte przez wrogie wojska bez walki. Okupant początkowo nie stosował represji wobec Mroczan, za wyjątkiem żydowskiej rodziny Reisenbergów. Represje i eksterminacja części mieszkańców rozpoczęły się miesiąc później. Miejscem przetrzymywania więźniów, w którym poddawani byli torturom, był dawny areszt policyjny przy ulicy Łobżenickiej. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku rozstrzelanych zostało dwudziestu mieszkańców Mroczy. Wśród nich był burmistrz Seweryn Ciążyński. Uwięzieni zostali katoliccy księża sprawujący posługę w miejscowej parafii. Do końca wojny zwiększyła się liczba hitlerowskich ofiar. A jeszcze w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozstrzelanych zostało osiemnaścioro mieszkańców Mroczy i okolic. Z miasta wysiedlonych zostało kilkanaście rodzin. W wyniku działań wojennych spaliły się ratusz oraz dom katolicki.
Ucierpiały budynki świątyń katolickiej oraz ewangelickiej, szkoły, ochronki i zarządu gminnego. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Mrocza została wyzwolona przez radzieckie oddziały Pierwszego Frontu Białoruskiego oraz żołnierzy Pierwszej Armii Wojska Polskiego.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją gniazda, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski, tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna.
Trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.